What we do here is go back, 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 back.
Otis. Victor. Otis. Matt.
Siema, siema. Dzisiaj chcielibyśmy dla Was zaprezentować bardzo bezpieczny kask firmy Nexx. Jest to model X T jeden Louis Special, czyli dla bardzo dużej firmy niemieckiej został wyprodukowany specjalnie ten model. I teraz tak, taka ciekawostka. Model ma trzy rozmiary skorup, czyli trzy wielkości, tak? Od X S do S jedna skorupa, M K, L K druga skorupa i X L i dwa X L trzecia największa skorupa. Jest to model, który ma zbudowaną skorupę z trzech kompozytów. Jest to włókno szklane, jest to włókno węglowe i kevlar. Czyli mamy trzy bardzo mocne, e, produkty połączone w jedną całość. Jeśli chodzi o ten model, to on jest wyposażony w blendę. Jest to taki model kasku, oczywiście mamy typowo sportowo-turystyczny. Mamy w nim blendę, mamy bardzo szeroki wizjer, co umożliwia nam bardzo szeroki kąt patrzenia. Dodatkowo jest świetna wentylacja, która daje radę nawet w te upalne dni. I kask, od razu też chcę Wam powiedzieć, jest przystosowany do ich systemu, systemu Bluetooth, który nazywa się X COM. Kask sam w sobie, akurat mamy tu wersję matową, ten mat jest taki bardzo gumowany. Wentylacja górna. Tu mamy taki niestety bardzo mały przycisk wentylacji. O, działa on w ten sposób.
W rękawiczce moim zdaniem osobiście może być delikatny problem, żeby go yy, gdzieś tam złapać. Zamykamy, otwieramy. Tu jest usytuowana blenda. Bardzo dziwnie. E, poczekajcie, zaraz Wam go otworzę, żeby pokazać, jak działa blenda. Od razu Wam mówię też o szybce. Żeby ją otworzyć, trzeba przycisnąć, odbezpieczyć i otworzyć e, szybkę. To też w jednej e, ręce, w jednej rękawiczce może być problem. E, blenda, tak jak mówiłam, dziwnie usytuowana. E, jedni klienci chwalą, bo nie ma ni, tutaj nic im nie wystaje, nic im dodatkowo nie świszczy, e, czyli nie ma tego pisku takiego, a blenda jest tutaj, tak? Zamykamy, otwieramy. Blenda została tu wykonana z materiałów oczywiście odpornych na zarysowania, ale bez przesady. Nie rzucajmy tą blendą, nie rzucajmy kluczyków do kasku, do środka, bo na pewno się kiedyś porysuje. Mamy oczywiście w zestawie nosek, dość głęboki nosek, tak żeby nawet w jakieś dni, gdzie nie mamy założonego tego pinlocka, zobaczcie, jakie piny są tutaj nawet z takimi śrubkami, żeby nie musieć go używać, nosek powinien nam wystarczyć. Wentylacja tu mamy szczękową i ten przycisk do otwierania szybki. Zamknijmy sobie. Zobaczmy jeszcze tu może w szybce jest taki zaczepik. O, widać go, pewnie go widać. Po zamknięciu, o, jest docisk i teraz normalnie szybki nie, nie da się otworzyć. Trzeba przycisnąć. No, w jednej ręce może być to trochę kłopotliwe, ale da się zrobić. Jest to wykonalne, tak? Jeśli chodzi o wyjście wentylacji, mamy całą tą skorupę tylną. Jest to tak fajne, skonstruowane w taką delikatną lopę, lotkę, przepraszam. Skorupa jest świetnie skonstruowana. Tutaj będziecie mieć zagięcie dodatkowe, czyli nie powinno nam przy większych prędkościach machać tą głowę na lewo i prawo, czyli tak zwane takie delikatne szumy. Dodatkowo fajnie mamy kołnierz, czyli nigdzie nam tu się nie powinno podwijać. Jest ten kołnierz taki dość wysunięty, myślę, że to jest około centymetr dodatkowej gumy. Wnętrze oczywiście jest całe wyciągane, jest hipoalergiczne, można wyciągnąć sobie, wyprać. Zapięcie mamy zapadkowe, standardowe, każdy już wie, jak się takiego zapięcia używa. Dodatkowo w zestawie wyciągany podbródek, tak? A Wam wyciągniemy też jedną część policzka. I tak wygląda teraz poliko. Zobaczcie, kilka warstwien, warstw, <clears throat> przepraszam, oczywiście uchwyciki. W razie gdyby Wam się za szybko policzki wygniotły, myślę, że można tu jeszcze coś dołożyć, tak jak we wszystkich innych kaskach.
Oczywiście mamy miejsce na ten zestaw, mamy miejsce na głośniczki, pewnie nic tu nie będzie widać, ale sam nawet jeszcze jest ten materiał taki dziurkowany, żeby tam akurat w tym miejscu dokładnie ten zestaw umieścić. Dodatkowo kask waży tysiąc czterysta gram, mamy ten kevlar, włókno szklane i włókno węglowe, więc to razem trochę będzie ważyło. Nie należy do najlżejszych, ten jest tysiąc czterysta gram dla rozmiaru X S, czyli ten najmniejszy rozmiar i tysiąc czterysta gram. Wiadomo, że przy X L C będzie to trochę więcej, około tysiąc pięćset pięćdziesiąt gram. Dostępny oczywiście w każdym naszym salonie w motoakcesoriach. Zapraszam, przyjedźcie przymierzyć. Najważniejsze przy doborze kasku to jest założenie go na głowie, na głowę, przepraszam, i musicie w nim trochę pochodzić. No chociażby te dwadzieścia trzydzieści minut, tak żeby Was nie uciskał, bo przy źle dobranym rozmiarze kasku możecie po prostu po końcu podróży rzucić nim o ziemię i już nigdy nie chcieć go założyć. Polecam, subskrybujcie nasz kanał, zapraszam na następne kolejne filmiki, oglądajcie nas, polecajcie. Na razie, hej!